Kto tam? Jaki król? Moment, moment. Przepraszam, Klaudiusz w studiu. Muszę kończyć.
I to wszystko prawda, bo Klaudiusz jest w studiu. Klaudiusz Slezak, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Kłaniam się panom bardzo nisko. Jestem na posterunku.
Dzień dobry.
Weryfikują to nasze kamery, które być może pokażą to tym, którzy będą chcieli to obejrzeć. Gdzie?
Na YouTubie naszym czasem tam się pojawiają różne od nas wrzutki, w tym Klaudiusz, nasza
Na YouTubie naszym.
<laughs> Jestem wrzutką, dobrze. <laughs>
gwiazda i bohater.
No dobrze, dobrze. Z tą gwiazdą proszę nie przesadzać. Zwykły chłopak z tyskiego podwórka. To absolutnie. Ale będzie o gwiazdach niewątpliwie. No,
O.
O, dobrze.
bo tu mamy dużo gwiazd na tym politycznym firmamencie. Ale mam dla panów zadanie z wyobraźni. <clears throat> Proszę sobie wyobrazić przez chwilę, że jesteście marszałkiem Sejmu. Tudzież marszałkami, no dobrze.
Mhm.
I czekacie na ustawy z rządu, które mają nadejść, zapowiadane są. No były takie różne.
No tak.
No ale nie nadchodzą. Gdzie tych ustaw szukacie?
W biurku?
W lodówce?
No to jest całkiem być może dobry trop.
No bo tam takie pojawiały się hasła, że lodówka sejmowa, coś tam, coś tam.
Tak. Zamrażarka bardziej nawet.
No dobra, w sumie racja.
Marszałek Hołownia był na takim spotkaniu. Trzeba mu tutaj jedną rzecz przyznać, że wykazuje się odwagą, bo chodzi i zaprasza na spotkania ze sobą swoich przeciwników. Tym razem poszedł do takiej pieczary Platformy Obywatelskiej, czyli na ulicy Wiejskiej jest kawiarnia Czytelnik, to jest w tym samym budynku, słynna kawiarnia Czytelnik zresztą obok Sejmu.
Tak.
W tym samym budynku Platforma Obywatelska ma swoją siedzibę, więc często tam działacze Platformy Obywatelskiej, także młodzi tam przychodzą. No więc Szymon Hołownia postanowił, że się spotka z wyborcami Rafała Trzaskowskiego właśnie w tejże kawiarni Czytelnik. I zazwyczaj jak ma swoje spotkanie Szymon Hołownia, to przychodzą tam też wyborcy Konfederacji. Ale Szymon Hołownia postanowił mówić o czymś innym, bo padło pytanie, gdzie są te rzeczy, które rząd obiecał. On jest częścią koalicji rządowej, więc gdzie one są? No i Szymon Hołownia, wracam do waszego ćwiczenia z wyobraźni, postanowił powiedzieć, gdzie tych ustaw szuka.
Ustawy choćby sądowe, to my powinniśmy je teraz mieć w Sejmie. One teraz powinny do Sejmu wpływać. Czy wpływają? Nie wpływają. Wychodzę na Wiejską, wołam, patrzę, słucham, nie ma. Wychodzę dalej na Piękną, patrzę, gdzie ustawy? Nie ma. Nie ma ustaw. Nie wiem, dlaczego na to czekamy. Powinniśmy to mieć w Sejmie już. Sejm to nie jest maszynka do mięsa, jak była za Elżbiety Witek. To jest poważny parlament.
I ja tylko drobną geograficzną mam uwagę. Kancelaria Prezesa Rady Ministrów nie jest ani na Wiejskiej, ani na Pięknej, tylko trochę w innym miejscu.
Nie ten kierunek.
Mhm.
No, ale to jest czepialstwo trochę.
To prawda, ja jestem taki czepialski.
Tak.
Może bez sensu zupełnie.
To była licencja poetyka, mógł marszałek Hołownia powiedzieć, wychodzę na pole po krakowsku i też byłoby prawidłowo.
I też by prawdopodobnie tamtych ustaw nie znalazł.
Nie znalazł. Bo szukał wiatru w polu. O.
Albo ktoś jego wyprowadził w pole <laughs> z tymi ustawami. Też możemy w ten sposób myśleć. Marszałek Hołownia na tym samym spotkaniu rzucił wyzwanie. Jak myślicie, komu można rzucić wyzwanie w tej kampanii wyborczej?
No innemu rycerzowi.
Innemu rycerzowi, tak jest.
Jest jeden konkretny, którego chyba próbuję tępić, ale to może
No i co? Jak sądzisz, kto to?
pan na M? Nie. Nie tym razem.
Nie.
Inny rycerz?
Inny rycerz.
Moje dzieci mówiły na to, a tu będzie zaskoczka. No to bardzo, <laughs> to zaskoczka.
No dobrze, <laughs> zaskoczka.
Trzeba będzie pokazać, że jest się gotowym się bić o rzeczy, które są dla ludzi ważne. Trzeba będzie pokazać tę odwagę. Dlatego dzisiaj chcę zaproponować Rafałowi wyjście z tej swojej strefy komfortu. Chcę zaproponować mu, żeby w pewnym sensie można powiedzieć, jesteśmy, to jest oczywiste, rywalami, ale jesteśmy też ludźmi, którzy są w bardzo wielu aspektach podobnie o Polskę zatroskani. Żebyśmy zrobili sparring. Żebyśmy się obaj przygotowali do tego, co czeka nas w drugiej turze, a ludziom dali przedsmak tej drugiej tury, która, uwierzcie mi, może wyglądać tak, że zmierzą się w niej kandydaci tacy jak Rafał Trzaskowski i ja, bo on ma drugą turę prawie pewną, co doprowadzi do tego, że będziecie mieli wybór pomiędzy jednym kandydatem, który ma Polskę w sercu, i drugim, dla którego demokracja i Polska to też bardzo ważne wartości.
Czyli Rafał z Trzaskowa byłby przeciwnikiem Szymona z Białegostoku.
Z Białegostoku, tak. Herbu Hołownia.
Ale to właściwie sprytny ruch.
Czyli on nie rzucił rękawicy, tylko wyciągnął prawicę do niego, że podobnie myślą o Polsce i to taki przyjacielski pojedynek. Czy...
I żebyśmy się tutaj tak sparowali na oczach publiczności,
Ale marketingowo, jakby pod kątem wyborów, dobry ruch. Równać w górę i się podciągnąć.
no, do najsilniejszego zawodnika.
Tak.
Tak.
No, ja skoro jesteś taki mocny, to chodź, pokaż, jak mnie tutaj pokonasz na ubitej ziemi.
No ale wiesz, w podtekście nie ma tutaj krwawej walki na kopie, tylko może na rękę będą się siłować albo jakoś tam.
Nie. Tak, żeby to było w przyjaznej atmosferze jednak.
Tak, tak.
A czy to właśnie nie Szymon Hołownia też jakoś, nie wiem, czy to z tego samego wystąpienia było, że mówił, że tak trochę trzymają Rafała Trzaskowskiego jak w jakiejś szklarni, tak?
Tam właśnie mówił, tak, w szklarnianych warunkach, tak, tak.
To było to, no właśnie, tak, dobrze.
Aha.
Także on, mówię on, czyli marszałek Hołownia, kandydat Hołownia, bywa ostatnimi czasy bardzo złośliwy wobec Rafała Trzaskowskiego, co zresztą jeden z Wyborców Szymona Hołowni, jak sam twierdził, który przyszedł na to spotkanie, mu wytknął, że no, panie marszałku, stawia pan ostatnimi czasy Hołownię, przepraszam, Trzaskowskiego na równi z Nawrockim. A tak chyba jednak nie powinno być, bo chyba jednak Trzaskowski to bardziej z przecież pana obozu, a tu pan mu przykłada, jakby był pana głównym rywalem.
Aha.
No i teraz pytanie, panowie. Przyjął Trzaskowski, podjął tę rękawicę przyjazną, czy nie podjął?
No właśnie, nie mam pojęcia, czekam.
W napięciu, rozumiem.
Tak.
No to Rafał Trzaskowski w Polsat News.
Mieliśmy debatę 8 kandydatów i wtedy pan marszałek Hołownia mówił, że to nie fair, że nie powinniśmy się spotykać jeden na jeden. No i teraz proponuję znowu debatę 1 na 1. Nie ma gwarancji, że na tej debacie nie pojawiliby się inni kandydaci. W związku z tym lepiej w sposób zupełnie naturalny spotkać się w poniedziałek w Super Expressie. Myślę, że tam będą chyba wszyscy kontrkandydaci. A jeszcze raz, ja do Szymona Hołowni podchodzę tylko i wyłącznie z szacunkiem i nie zamierzam się z nim spierać.
Nie będzie zatem tego pojedynku.
Nie będzie. Ale troszkę bym wytknął kandydatowi Rafałowi, bo słuchacze mi to wytykają, że nie trzeba mówić tylko i wyłącznie. Wystarczy powiedzieć tylko.
No to teraz pan jest trochę czepialski.
Nie czepiam się, ja wiem.
Ale trochę, nie chcę powiedzieć, zlekceważył to jest zbyt mocne słowo, ale tak jednak podszedł do tego potencjalnego pojedynku z rezerwą, trzeba powiedzieć taką.
Bo pamiętajcie, że on może najwięcej stracić. Hołownia może najwięcej zyskać.
No właśnie dlatego mówiłem, że to sprytny ruch, żeby się podciągnąć na tej poprzeczce.
Dlatego tak, unikanie tego typu spotkań jest jak najbardziej. Sztab mówi, o nie, Rafał, teraz nie, nie robimy żadnych błędów. Faktycznie w Super Expressie w poniedziałek debata. Mają stawić się podobno nawet wszyscy, więc będzie to chyba pierwsza debata ze wszystkimi.
Wszyscy w komplecie?
Wszyscy w komplecie, także tam będzie ciekawie się działo.
O, to może być ciekawe.
Tak. Są takie pytania, na które trudno jest odpowiedzieć. To trzeba przyznać. Ale rzadko się zdarza, żeby akurat były trzy z rzędu. Do Radia Z poszedł pan profesor Gliński. Kiedyś niedoszły premier z tableta zresztą, tudzież tabletu. A potem minister kultury i dziedzictwa narodowego. No i dzisiaj poseł Prawa i Sprawiedliwości. Był w Radiu Z u Bogdana Rymanowskiego i tam padły pytania, na które w sumie, czy można odpowiedzieć tak lub nie, to sami panowie ocenią. A jak się skończyło, to posłuchajcie.
Panie premierze, krótka piłka, odsłona numer 2, trzy krótkie piłki. Poproszę odpowiedzi tak albo nie. Tusk i Kaczyński powinni się pojednać. Tak czy nie?
Pomidor, wie pan, to jednoznacznie nie można odpowiedzieć, bo oczywiście, że politycy powinni szukać porozumień, natomiast no, tutaj pan Tusk jednak w Polsce rządzi i wyrządza niebywałe szkody, przekracza wszelkie granice.
To następne pytanie. Kolejne pytanie. Tak albo nie. Panie premierze, po wyborach zrobimy rząd z Konfederacją. Tak czy nie?
Pomidor znowu, bo to zależy od okoliczności.
Dwa pomidory. No zobaczymy, czy trzeci pomidor będzie.
Tak jest. Uła.
Pokój na Ukrainie wart jest oddania Krymu. Tak czy nie?
No właśnie.
Pomidor.
Pokój, pomidor. <laughs> Tak.
Trzy pomidory, proszę państwa.
Nie, ale panie redaktorze, ale nie no, pan jest na tyle doświadczonym <laughs> redaktorem, że potrafi pan dobrze zadawać pytania, na które niestety, gdyby były dobre odpowiedzi na takie rzeczy, to by świat był prostszy i mniej byłoby nieszczęść.
Czuję się jak w sklepie warzywnym. No dobrze. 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 Panie premierze, nie ma dobrych odpowiedzi, tak pan uważa. Dobrze. To mamy odpowiedź na naszą sondę.
No i znowu mi się marzy ta maszynka, która prześwietla poglądy. Bo tu mieliśmy do czynienia z takim krętactwem, na szczęście nieskończonym, tak jak pan Gliński potrafił, że wychodzi w połowie rozmowy.
No tak. Pierwsze trudne, ale te dwa kolejne.
Znaczy wiesz, też odpowiedzi nie są łatwe. Czy warto oddać Krym za pokój? Nie ma prostej odpowiedzi oczywiście na takie pytanie, ale no tak, czasem.
Można i próbować inaczej wybrnąć.
Ale jak się chce być politykiem i publicznie pokazywać, to trzeba, no nie wiem, umieć odpowiadać. Tak mi się wydaje. Co ja się znam? W ogóle nie znam.
Wczoraj doszło do ciekawych scen na sali plenarnej polskiego Sejmu. No bo pewnie gdzieś panom się rzuciło w oczy, że CBA weszło do Komitetu Olimpijskiego. Pan Piesiewicz tam jest w to wszystko zaangażowany. No i pan minister Nitras postanowił, minister sportu postanowił w tej sprawie zabrać głos i trochę nawiązać do tego, co działo się za poprzednich rządów, patrząc na prawą stronę sali plenarnej.
Dla sportowców na całe igrzyska 7,5 miliona złotych, dla pana Piesiewicza 13. Ale to jest dopiero początek, dlatego że skala wyprowadzenia tych pieniędzy z instytucji, którymi zarządzał pan Piesiewicz, jest znacznie większa. Koledzy, spółki zaprzyjaźnione. I panie prezesie Kaczyński, mówię to do pana. To pana ludzie stworzyli ten korupcyjny, złodziejski system. Mówię złodziejski, bo ludzie na ulicach inaczej niż Piesiewicza i tej jego sitwy nie nazywają jak złodzieje. To wy jesteście winni temu, że okradliście polskich sportowców, okradliście ludzi, którzy z biało-czerwoną flagą zdobywają dla nas medale i daliście te pieniądze takim ludziom.
Także tam tak się działo. Pan Piesiewicz był na cenzurowanym u Sławomira Nitrasa, ale zazwyczaj jak padają takie słowa, to wasz kolega, to wykradliście, to jest tak, że gdzieś tam reaguje poseł jednak z tylnych ław. A tym razem podniósł się sam on, czyli prezes Kaczyński. Co prawda wszedł znowu bez trybu, ale marszałek na to bez trybu zezwolił. Przywołał prezesa Kaczyńskiego do siebie. Prezes Kaczyński wyjaśnił, że tutaj został pomówiony, no więc marszałek zezwolił na to, żeby jakoś się do tego odniósł. I z tego wywiązała się taka oto dyskusja.
Ja mam do tego pana.
Proszę o ciszę.
który tutaj przemawiał. No właśnie to. Prawdy się boicie, panicznie się boicie. Otóż niech ten osobnik, który tu przemawiał, powie to samo, tylko nie korzystając z immunitetu materialnego. Będzie miał procesy i wtedy będzie musiał udowodnić, jakie ja mam związki z panem Piesiewiczem.
Pan premier Władysław Kosiniak-Kamysz. 10 sekund. Proszę bardzo i kończymy tę sprawę. 12,5. Bardzo proszę, panie pośle, panie ministrze, bardzo proszę.
Panie prezesie, ja panu powiem, jakie pan ma związki. Pan był capo di tutti capi całej tej mafii pisowskiej. To są pana związki z panem Piesiewiczem.
Na tym zakończymy tę sytuację.
Gdyby nie pana władza, to tacy ludzie nigdy nie by zajmowali funkcji publicznych w Polsce.
Nie. Dziękuję bardzo, panie ministrze. Dziękuję bardzo.
Bardzo mi się to zresztą podobało, bo to jest takie a propos pojedynków. No zdejmij okulary, zdejmij, to wtedy ci przywalę. <laughs> A masz immunitet, to ci nie przywalę. No, to ty jesteś szefem tych złych, więc tak to wczoraj wyglądało.
Wystawiają sobie świadectwo oczywiście.
No tak. Jeszcze w to wszystko postanowił wmieszać się poseł Giertych, chociaż on nie lubi tego słowa poseł, mecenas Giertych, już mu to oddajmy, który postanowił kandydatowi Mentzenowi z kolei przypomnieć jego wypowiedzi a propos papieża Franciszka, no i przy okazji także odnieść się znowu do Jarosława Kaczyńskiego.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, ja jestem przeciwny wnioskowi Konfederacji, dlatego że uważam, iż lider Konfederacji, pan Mentzen, przede wszystkim dzisiaj, w tym szczególnym dniu, powinien przeprosić katolików polskich za to, co powiedział o papieżu Franciszku, mówiąc, że to jest komunista z Ameryki Południowej.
Do tego wniosku? Moment, zaraz, w takim razie moment. Moment.
To mówił 4 lata temu. Rok temu powiedział, że papieża w zasadzie nie trawię. Ja chciałbym, szkoda, że dzisiaj nie ma pana posła Mentzena, nie wykonuje obowiązku, ale spokojnie, Jarku, uspokój swoich posłów. Jak nie będą szanować wuja, to ciebie nie będą szanować. Prosiłbym, aby pan poseł Mentzen albo może pan Krzysztof Bosak w jego imieniu przeprosił za te słowa. Dziękuję uprzejmie.
No i tak to Giertych, co lubi i umie robić i w Konfederację, i w Prawo i Sprawiedliwość, i wszyscy to ten Giertych, a on tak potrafi.
On teraz lubi z tego wujka korzystać.
Tak, on, znaczy to, co Giertych robi genialnie, to potrafi wzbudzić emocje i to po to wychodzi na mównicę, po to ma różne wpisy w internecie, które od razu rozgrzewają, więc jest takim harcownikiem Giertych, który bierze na siebie te wszystkie gromy, które tam padają.
Tak.
Postacią, która nam się objawiła przy okazji wyborów prezydenckich, wróciła, Jest Joanna Senyszyn oczywiście, która moim zdaniem dodaje pięknego kolorytu tymże wyborom.
Jest bohaterka.
I bohaterka...
Startuje po to, żeby mieć na kogo głosować.
<laughs> Tak, żeby sama mieć na kogo głosować, tak. Bohaterka młodzież odkryła Joannę Senyszyn, bo nie znali pani profesor. I znowu wracam do Radia Z, tam Leszek Miller z kolei, były premier. Jak wiemy, ta wypowiedź jest wpisana w pewien kontekst konfliktu Millera z Czarzastym, on się nie lubi teraz z nimi i tak dalej, i tak dalej. Raczej jest już teraz w środowisku Koalicji Obywatelskiej, ale Miller pytany o wybory prezydenckie odpowiada tak.
Sikorski byłby lepszym kandydatem niż Trzaskowski, tak czy nie?
No, Trzaskowski został wybrany w demokratycznym głosowaniu na kandydata, więc to zamyka sprawę.
Czyli nie. Senyszyn lepsza od Biejat, tak czy nie?
No oczywiście.
Oczywiście.
Oczywiście ja w ogóle jestem poruszony przypadkiem pani Senyszyn, bo niech pan zwróci uwagę, że ona jakby zmartwychwstała. Co więcej, jak słucham jej programu, to mnie się w dużej części te punkty, które ona podnosi, bardzo podobają.
Ciężko to w ogóle sam siebie jakby nieświadomie podważył trochę w tym samym zdaniu,
Ale czy czujecie u Leszka Millera tę radość gdzieś w drugim zdaniu, że dla mnie też jest jeszcze szansa, że ja jeszcze nie skończyłem? Bo przecież prawdziwego mężczyznę i tak dalej.
Tak, tak.
I na koniec jeszcze koloryt pani profesor Senyszyn była w radiowej Trójce u Renaty Grochal i brzmiało to tak.
Dzień dobry Państwa i moją gościnią jest dzisiaj pani profesor Joanna Senyszyn, kandydatka na prezydenta, na urząd prezydenta, bo pani mówi, że nie na prezydentkę, tylko na urząd prezydenta.
Tak, tak, na urząd prezydenta, bo taki jest.
I mówi pani o sobie, że pani jest czarną klaczą wyborów prezydenckich i chce pani być matką wszystkich Polaków.
Tak, oczywiście, no trudno, żebym była czarnym koniem. Płeć oczywiście kobieca jest, no, stanowi prawie połowę, chociaż to nieprawda, że są tylko dwie.
Pani profesor, ale po co to pani? 1% w sondażach, 1,5% w sondażach. Przecież pani nie wejdzie do drugiej tury.
No, wszystko przed nami, to się dopiero okaże 18. Ja bym tak zupełnie nie rezygnowała z tego, że mam szansę być w drugiej turze. Wszystko się może zmienić.
No i tak, z wiarą i nadzieją czarna klacz tych wyborów.
ale jest to podstawa demokracji i nie można jej odebrać tego, że coś w tym jest.
Ależ absolutnie nie.
Jak najbardziej, tak.
Wszystko się może zdarzyć, bo inaczej po co w ogóle którykolwiek inny ma startować?
No.
Więc
Ja przypominam, że nawet jeżeli są kandydaci, którzy wiedzą, że do drugiej tury nie wejdą, to mogą swoje racje przedstawiać chociażby w debatach, mogą występować, mają spotkania z wyborcami. To dla nich jest duży zysk. No, praca oczywiście w tym wszystkim także, to nie ma wątpliwości.
dla wielu z nich jest to też jakiś początek drogi do...
No ale pamiętajcie panowie, że <clears throat> to świetnie potem brzmi w biografii. Kandydat na prezydenta RP. Można sobie legalnie coś takiego dopisać.
Co prawda nie wygrała, ale naprawdę była blisko.
No bardzo ci dziękujemy, Klaudiusz. Myślałem, że wspomnisz jeszcze o takim drobiazgu, który mnie poruszył. Mianowicie, że podczas przemówienia ministra Sikorskiego koledzy z prawej strony są tak zabetonowani w swoich betonowych głowach, że nawet nie drgnęli, kiedy była mowa o rzeczy ponadideologicznej, o wypuszczeniu więźnia Białorusi i tak dalej. Nic, kompletnie.
Drgnęli, to muszę powiedzieć jedną rzecz, to znaczy oskarżając obecną władzę o to, że nic nie zrobiła. Tam chodzi o tę wymianę więźniów, pamiętają panowie sprawę tego Gonzalesa i tak dalej.
Tak, tak.
No tylko, że Andrzej Poczobut siedzi zdecydowanie dłużej niż rządzi Koalicja Obywatelska, więc poprzedniej władzy też się nie udało Andrzeja Poczobuta z więzienia wydobyć.
Ale ja mam nadzieję, że wszyscy, nawet ci zagorzali miłośnicy tych kolegów z prawej strony, zauważyli ten brak reakcji.
I tu chyba postawmy kropkę. Dziękuję.
Dziękujemy, Klaudiusz Slezak.